Making of vlog numer 1. Czemu pokazywałem dwójkę? Nie wiem. Lecimy z tym.
Derp, derpity derp derp. Derp, derp, derpity derp. Derp, derp, derp. Derp, derp, derpity derp derp. Derp, derp, derpity derp.
Witają.
Ale on już nagrywa?
No.
Kurwa, w tym momencie, dobra, nie, to ten, nie?
Ale nie no, siema, siema, siemanko.
To cześć, tutaj HoyaTamGaming, czyli awariapol i trololownik.
No. Adis.
Adis trololownik slash ten, .com, fb, .com, kurwa, <laughs> dobra, nieważne.
No. Ten. Co chuj dupa pizda, pizda ogień, dobra.
Dupa. Niedługo wychodzi materiał nasz wspólny z BFA trójki. No, ale to będzie bardziej...
Padałeś jak szma. Nie no, dobrze, dobrze się grało, naprawdę.
Pierdalaj! To będzie na sposób,
Sposób.
na platformie typu, nie wiem, kurwa, no, Funny Moments i tak dalej, i tak dalej.
Jakie? O, no dokładnie, z dubstepiciem, fajnymi komentarzami.
No, o to mi chodzi. Tak, dubstep.
W sumie chyba tylko ja to zrobię.
Ewentualnie, jak mi się zachce robić, <laughs> w sumie to mi się już nie chce tego robić. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie kanał już rusza.
Rusza. W tym tygodniu jeszcze ruszy kanał.
No w tym tygodniu. Znaczy, no w tym nie, w przyszłym myślę, w poniedziałku ruszy.
No w przyszłym. No, filmiki będą wrzucane w ten sposób, że na niedziela nagrywamy, mamy tydzień na montowanie.
Mniej więcej co piątek powinny się pojawiać materiały, ale też tego nie możemy wam obiecać na 100%.
Dokładnie.
Tak poza tym co?
Życie imprezowe.
No to YOLO swag, nie?
No, jolo jolo.
<clears throat> YOLO YOLO.
No, serie będą się pojawiały z czego? Minecraft,
<laughs>
BF3, BF4, Crysis 3, być może Mass Effect trójka, Far Cry trójeczka.
To jest pewne.
Mamy 6 gier.
Może i piszcie też, czy chcecie Far Cry'a dwójeczkę, Far Cry'a jedyneczkę, też to jest możliwe.
Medal of Honor Warfighter.
Tak, nie wiem, możemy też nagrywać takie prostackie gry typu Ghost Recon.
Co jeszcze? O, Ghost Recon, Lola, Metina.
Lola,
<laughs> No.
nieważne, tego ostatniego nie było, tego nie ma na liście, to jest w ogóle, kurwa, no to jest gunwo, nie?
Poboczne.
<laughs> To jest...
Albo inwestujemy w Guild Wars 2.
O kurwa, słuchajcie, teraz wychodzą grube opcje. Saints Row 4, Saints Row 3, to są No spokojnie, znaczy trójeczkę też można ten zakupić.
Dokładnie. No ja raczej czwóreczkę będę, nie będę się bawił w 3.
<laughs> Wiesz, o co chodzi.
Zakupić. Z różnych stron takich. No.
<laughs> No.
Ale wiesz, nie możemy tego propagować na YouTubie, bo zaraz będą hejty. A musi być hajs z YouTube'a.
No że co, że będą hejty, że ten, że nie jesteśmy komerkami, co kupują sobie gry.
Ale będziemy mieli potem CBS na plecach.
I sobie wydajemy wszystko na kebaby, że co, że nasze portfele stają się nagle grube, a później co, gunwo?
CBS.
Tak być kurwa nie może. Właśnie, ma być w chuj pieniążków z YouTube'a.
Biedronka.
Codziennie niskie ceny, tak jest.
Biedronka jest naszym sponsorem ogólnie.
No.
Polecamy tą wodę naprawdę, ale mam nadzieję, że ją widzicie.
<laughs>
Widzicie ją dobrze, tak? To jest Woda z Biedronki. Ona jest naszym sponsorem, zgarniamy za to hajsy.
Chujowa jak dzwon, ale w porządku.
Ale naprawdę jest dobra, ale...
Znaczy, czekaj, czekaj, bo zaraz mi pierdolną, że ten, że coś tam w ogóle, że kurwa złe recenzje i tak dalej. Moim zdaniem
Moim zdaniem...
ta woda jest chujowa. <laughs>
Dobra. No. I to chyba wszystko.
No.
Na ten czas.
Nie wiem, co tam jeszcze było.
A i ogólnie w tle, już po naszym komentarzu. Znaczy w tle, bez muzyczki w tle. W tle jak będziemy pierdolić bez sensu, będzie leciał trolling w wykonaniu kogo?
No kurwa.
Ten gość.
Awarii.
Jasne, jasne, jasne.
<laughs> Ty padasz jak szmata. <laughs>
Nie umiem. No dobra, okej, okej, nie ma sprawy.
No spoko.
To wrzucimy twój troll, mój troll.
Pizda ogień. Nie, no, zobaczymy, kurwa, zobaczymy.
No.
Na zmianę od razu.
Słuchajcie, lajkujcie tylko awarię, nie, bo awaria to jest... To jest moc.
On jest nubem, to jest.
A kurwa. Lepszy nick awaria niż kurwa trololownik.
Nie umie latać śmigłowcem, myśliwcem, jeździć też czołgiem nie umie.
Nie umie nawet robić double killi.
No tak jasne?
No i to by było chyba na tyle, nie?
Tak, dokładnie.
No to peace and love, siemano.
Jolo.
Do następnych materiałów. Elo. Siemanes, siemanko, elo, dobra, co?
Siemane, nie wchodź mi w paradę, dobra. Ale żyj. No mówiłem.
Elo!
Siemanko.
<laughs> Chcieliśmy do tego...
Po kolei może.
<laughs> Dobra.
Na koniec dodać.
Chcieliśmy, że subskrybujcie, komentujcie,
Łapkujcie. Lajkujcie. Zapomniałem o tym.
było łapkujcie i lajkujcie. <laughs> Wiesz o tym?
Możecie fapkować, łapkować, ale nie fapajcie sobie przy nas. Chyba że dziewczyny, ale dziewczyny nie fapają. My swag.
To dobrze. Jolo swag.
Jolo, swag, nie tam wiecie.
Nie lubię, jak dziewczyna sobie fapkuje, to jest dziwne dla mnie.
Ale dostaniecie odnośnik.
W końcu jestem z Polski, a nie z Bangkoku, nie?
Mam plan, ale to obgadamy to poza kamerą.
<laughs> Poza kulisami, tak?
Dokładnie.
Poza kulisami. Co?
Dostaniecie odnośnik.
Poza kulisami, dobrze powiedziałem?
Tak.
O kurwa, już nie.
Dostaniecie odnośnik do naszego Aska.
O tak, powstaje.
Do Facebooka nie, bo będziemy mieli spam straszny najprawdopodobniej.
Tak.
Choć nasz pierwszy vlog w ogóle nie wiemy co robimy, ale nagrywamy.
Tak. Piszemy. Co?
Zapomniałeś kwestii!
Kurwa, kamerzysta, podaj mi scenariusz.
Nie ma. Kamerzysta zostaje po raz trzeci
Właśnie. I weźcie na względzie też to, że robimy to na czystym spontanie.
Dosłownie czysty spontan, bez niczego.
Czystym. Kurwa, chcecie? Kurwa, making of, będziemy...
Czekaj, czekaj, czekaj! Mamy nowego sponsora.
Viceroy Ray.
Viceroy! Yep.
Russian.
Russian, Russian.
Yeah. Russian.
Russian Viceroy, yo.
Sasha.
Sasha Grey.
Ty możesz zakuszyć?
Wąskie gardło. Sasha Grey?
<laughs>
Nie. <laughs> Ona ma rozjebane. To się wytnie najwyżej.
Chuj z tym, Sasha Grey.
Chuja tam, a nie vlog. Dokładnie tak się nazywa nasz vlog.
Chuja tam, a nie vlog. No, number one.
No, to chyba na tyle. No, polecajcie kanał znajomym.
No. Tak.
Zróbcie dla nas fejmy, będziemy mieli hajsy z YouTube'a, będą konkursy, będzie wszystko. Live'y to kiedyś tam, jak będę miał lepszy. Ty będziesz streamował, kurwa.
No, mamy to w planach, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, nie?
No, live'y dopiero jak się kanał rozkręci w miarę.
No.
Mam fajne kapcie pożyczone.
Podpierdolę mi kapcie. Daj takie spodek. Dobra, to żegnamy się z wami. Siemanes.
Lub, na razie. Siema, para, nara, pa, pa.
Elo, 5, 6.
Siema. 10.
Eloszka.